Siemano, jedenastego czerwca jest, jest niedziela. Jesteśmy na przełęczy Tąpadle. Jak zwykle ruch jest gdzieś tak w pół do jedenastej. Idziemy na Radunię z ojcem. Ojciec tam bada mapę, jak będziemy szli. I co, widzimy się na szlaku. Podchodzimy pod Radunię.
No jest stromo. Nie?
O.
Aha. Aha. Dzień dobry. Dzień dobry.
A Krzysiu miał rozplanowane.
Aha, bo ty włączyłeś. Ale wiatr.
Tak, ciepły wiaterek.
Tak, fajnie. Pogoda dopisuje to. No, tu widzisz jakieś czasowe źródełka, że
Tak.
odwodnienie. Ale patrz, stromo.
Tak.
O, patrz. Świerki niektóre poprzewracały. Ale stromo, patrz, patrz jak tu się wysyłało. Tu chyba ten yy, kornik drukarz, czy jak to patrz.
Tak, turkuć podjadek, tak?
No tu ten drukarz, czy jak mu tam.
Jak?
Kornik. Drukarz. Kornik, nie? On niszczy, właśnie w Sudetach wyniszczył.
No, tu, turka, turkuć podjadek.
Tak. Turka czy dru...
Turkuć podjadek.
Pa, zobacz, wyniszczone. No on tylko pod korą siedzi. Tu w Sudetach to tak, ale piękny widok, pa. Zobacz. A. Patrz, na masy ślężę, ja nie mogę. A tu chyba piorun uderzył w te drzewa.
O ja nie wiem.
No, ja wiem. Nie no, coś pięknego. Też taka polanka tutaj jest.
Bo Sudety to praktycznie tam dalej. To jest tu
No tam za Szczytną to jest y, pasmo gór. Znaczy to też jest pasmo gór, ale to...
Nowa Ruda, Wałbrzyskie, tak?
Tak. To są góry Sowie pierwsze, a dalej są Sudety.
A to nie jest Sowa w ogóle?
No to są góry Sowie, te pierwsze pasma, co widzimy.
Tu, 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 te.
No to tam masz Srebrną Górę na lewo, tak?
Nie, nie wiem, czy to nie jest Sowa wielka, ty. Tak.
Może być.
To jest, mi się zdaje, że jest wielka Sowa, tu, te, te góry. Tak.
Może być Kalenica, Rymarz.
Tak, to jest, mi się zdaje, że to wie. A tamte to już jest Sudety bardziej.
To są już Sudety, dlatego mówię, te pierwsze przed nami to są góry Sowie.
Tak. Tak, tak.
Tu na prawo jest Szczytna.
To jest szczyt. Tak.
I tam za Szczytną to, no to też są jakieś takie wałbrzyskie, ale tam dalej to już są Sudety.
To są wałbrzyskie bardziej.
Te to, co ledwo widać.
Tak, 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 tak. Tam głębiej, tam da, dali. Tak, to może być. Tak, bo tu zaraz za Szczytną to wałbrzyskie.
No.
Nie, to jest bardziej masyw jeszcze pod Sudety, pod Sowę.
Wałbrzyskie, Wałbrzyskie to będzie na prawo.
Tak, ale te pierwsze...
Srebrna Góra jest bardziej na lewo.
Lewo, tak. Bo to jest Sowa.
I te pierwsze to są góry Sowie.
Tak. Za Sowimi to już te Nowa Ruda chyba.
Tylko nie, nie widać. No to za nimi, tak?
Bo Nowa Ruda jest bardziej tak, Wałbrzych jest...
Nie łaź po kleszczach.
Nie, nie łażę. A Wałbrzych to jest tak jak tam właśnie mówisz, o. Tak, tak. Dobra, robisz zdjęcia?
Cały czas.
Aha. Tu są skróty z tej kaczej kałuży.
Czekaj, bo tutaj jak jest yy,
Ty, tu jest coś, no, jakiś, jakaś legenda.
starożytne wały kultowe.
A gdzie to? To to chyba. Bo tu kamieni jest pełno. To chyba to te wały, to.
Może.
Tam też jakiś kamień jest. No, też jest taki jak na Szczytnej, widzisz? Zobacz, skałki.
Tak.
Po lewej, po prawej. O, zobacz, nawet ławeczka kamienna.
Polana
Czyli same sosny
i same y, paprocie.
i same paprocie. No i plus tam jakaś yy, brzoza, tak? Brzoza.
Brzoza, tu no to występuje.
O, siedlisko kleszczy.
Tak, wylęga.
Ale pachnie.
A, no.
Pachnie, nie? Pachnie.
Wylęgarnia kleszczy.
Wylęgarnia kleszczy, tak. Ale pachnie, masakra.
No ładnie. Ale aż mięśnie bolą, jak tak wchodzi się, nie?
No.
Ale bardzo.
Tak ma być. No, jesteśmy w Przełęczy Słupickiej. Lekkie bagno, ale jesteśmy. Przełęcz Słupicka, trzysta dwadzieścia metrów. I idziemy zielonym teraz na Przełęcz Tąpadłę. Może idziemy tędy. Rezerwat przyrody Łąka Sulistrowicka. Pokaż tą łąkę.
No to to chyba.
Łąka Sulistrowicka. No, wracamy na Przełęcz Tąpadłę zielonym szlakiem. Zostawiliśmy za sobą Łąkę Sulistrowicką. Wypad udany. Ojciec żyje. Także dał rady. I widzimy się dalej. Na razie.